How penal is this penal unit, you ask? This place is a shithole.
Commencing deception and interception.
Produkcja Bandai Namco przywraca popularną serię na właściwe tory z ciekawą interpretacją współczesnej walki powietrznej, która opowiada wojenną historię z sercem, sumieniem i osobistymi rozterkami.
Spear Squadron, lead the way. Trigger, your call sign is Spear fifteen. Consider it your prisoner number for the air. Gauge. Show no mercy. Trigger's taking the beast head on. You have three sin lines, right?
Hej, z tej strony drunkparis, a wy oglądacie recenzję Ace Combat siedem Skies Unknown wydaną na konsolę PlayStation cztery, Xbox One, a także komputery osobiste z systemem Microsoft Windows. Narracja Skies Unknown zanurza się w fikcyjnym uniwersum serii i dotyczy konfliktu między znanymi potęgami Federacji Osean i Królestwa Erusia. Królestwo wypowiada wojnę, wykorzystując bezzałogowe drony do ataku na sąsiednią Useę i pobliską Oseę, co jest kontynuacją wcześniejszego konfliktu, który nastąpił, gdy kraj pogrążył się w chaosie po przytłoczeniu go przez uchodźców.
As soon as the news broke out, enemy aircraft began bombing Osean territory, causing widespread destruction.
Fragmenty wiadomości z fikcyjnych kanałów telewizyjnych uzupełniają wiele misji wraz z przyzwoitą serią przerywników filmowych, które mają na celu spersonalizować powstały dramat.
The Air Defense Force has released a statement saying this violent attack was carried out by drones. They speculate the drone.
Jako gracz wcielamy się w rolę postaci Triggera pilota Osean, który trafia do więzienia po niefortunnej misji, gdzie zostajemy oskarżeni o zastrzelenie ochronianego samolotu.
That would give you a pretty good idea of what the air smells like around here.
Umiejętności latania protagonisty okazują się jednak zbyt przydatne, by je zignorować i wraz z resztą skazanych jesteśmy warunkowo przydzieleni do najbardziej niebezpiecznych i niewdzięcznych zadań, aby odbudować swoją reputację.
We got all kinds of critters, too. Everything from blue-ringed guards, rabid dogs, and mechanics who will stretch.
Fabuła tytułu nie oferuje praktycznie żadnych twistów i jest utrzymana raczej w standardowym tonie. Największym jej problemem są postacie, gdyż większość dialogów odbywa się za pośrednictwem radia podczas misji pełnych akcji i często trudno połapać się, kto jest kim.
Yeah, it's even worse. Thank God he has his.
Breaking news from E N N.
Pomiędzy misjami czekają dobrze wykonane sekwencje pośrednie, które obracają się wokół wielu krajów w fikcyjnym świecie Strange Real, w którym rozgrywa się większość tytułów Ace Combat.
Osea launched an attack on the capital today, striking Farbanti from their aircraft carrier, the Tentacle two. During the air raid, the Osean Air Force fired missiles at the city and managed to shoot down a number of Erusian fighters.
W rzeczywistości siódma część jest bezpośrednią kontynuacją świetnie przyjętego Ace Combat pięć.
Some of the disabled planes then crashed into residential areas.
Początek przygody to głównie maszyny pokroju znanych amerykańskich odrzutowców takich jak F szesnaście czy F czternaście. Zanim jednak rozpoczniemy pierwsze misje, tytuł zaoferuje nam dwa tryby sterowania do wyboru, normalny lub zaawansowany. Tryb normalny to dość mocno uproszczona wersja sterowania odrzutowcem, natomiast druga opcja to bardziej realistyczne i nieco trudniejsze panowanie nad myśliwcem, zmuszając gracza do większych umiejętności latania. Główna kampania składa się z dwudziestu zadań w różnym czasie trwania, wyraźnie również opartych na umiejętności gracza, choć trzeba przyznać, że nowy Ace Combat siedem jest bardzo przystępny nawet dla początkujących, co czyni go idealnym tytułem do zapoznania się z całą serią. Fazy startu, lądowania i tankowania można uniknąć, ale początkowo warto je przestudiować na własnej skórze, aby bardziej wczuć się w rolę pilota. Podstawy walki powietrznych to głównie ściganie przeciwnika, wchodzenie za jego ogon za pomocą kombinacji ruchów i zmiany prędkości oraz eliminacja za pomocą pocisku naprowadzonego termicznie.
Oprócz starć na niebie są też poziomy zniszczenia, w których naszym celem jest osiągnięcie wyniku poprzez wysadzenie konkurencyjnych instalacji rakietami powietrze-ziemia. Zmierzymy się również z misjami eskortowymi, obroną obiektów, a nawet infiltracją, unikając wrogich obszarów, radarów czy świateł obserwacyjnych. Biorąc pod uwagę, że produkcja to opowieść science fiction, otwiera również drzwi do niezwykłych sytuacji, takich jak stawianie czoła zmyślnym wrogom, jak ptak arsenału, ogromnemu samolotowi, który może rozmieścić rój dronów. Same misje mają dość przyzwoity poziom różnorodności i dobrze wykorzystują zróżnicowany teren, latanie przez kaniony, unikanie pocisków czy próby zniszczenia stanowisk przeciwlotniczych. Gra dość dobrze dawkuje realizm. Przykładowo, gdy tylko zbyt długo i wysoko znajdujemy się w chmurach, grozi nam zamrażanie maszyny. Podczas walk jest wiele takich istotnych czynników, co tylko dodatkowo napędza imersję podczas zabawy. Konfrontacje z wrogiem obejmują dwie klasyczne bronie, tradycyjną składającą się zazwyczaj z pocisków samonaprowadzających oraz drugorzędną zaliczoną do broni specjalnej. Broń specjalna ma bardzo ograniczoną amunicję i jest wyborem, nad którym należy się skupić przed wyruszeniem na misję po wysłuchaniu odprawy. Wyposażenie szybkich pocisków rakietowych zdolnych do uderzenia w wiele samolotów jednocześnie jest kuszące, ale jeśli celem misji jest zniszczenie floty morskiej, bardziej odpowiednie okażą się pociski innego rodzaju. Efektownie wyglądają zbliżenia po wystrzeleniu pocisku, gdy przytrzymamy odpowiedni przycisk. Wówczas kamera skupi się na jego locie i w dynamiczny sposób przedstawia finalizującą eksplozję. Kapitalnie wyglądają misje w zmiennych warunkach atmosferycznych. Ekstremalne przeloty w trakcie burzy z wyładowaniami elektrycznymi, ciemne noce czy burze piaskowe robią niesamowitą robotę i zadania te są wyjątkowo satysfakcjonujące. Zresztą bez względu na misję zrealizowanie każdego celu dostarcza mnóstwo frajdy. Fakt, że efekty pogodowe jeszcze bardziej uwydatniają grafikę, nie pogarsza ogółu. Jednak biorąc pod uwagę, ile czasu spędza się wpatrując w piękne niebo, można żałować, że zabrakło tutaj wsparcia dla systemu H D R. Bardzo istotne jest przygotowanie się przed zleconą nam misją. W hangarze wybieramy model samolotu, broń specjalną, a także dodatkowe elementy do zamontowania. Modele i dodatkowe komponenty odblokowują się, gdy wydajemy punkty zgromadzone w zadaniach na schemacie drzewa, który zawiera dziesiątki maszyn powietrznych, z których każdy ma inne cechy. Odblokowanie niektórych samolotów daje dostęp do nowych elementów, takich jak skrzydła, kadłuby czy ulepszania broni. Niestety kiepsko prezentuje się interfejs podczas lotu. Trzy poziomy radaru mieszają sojuszników i wrogów, kolorując ich na niebiesko i biało, na czerwono w przypadku głównych celów. Punkty te bardzo często nakładają się na siebie i wówczas trudno jest zrozumieć, gdzie skierować atak. W takich sytuacjach najlepiej słuchać i akceptować sugestie naszego zespołu, który może nakierować nas na wyznaczony cel. Co więcej, tytuł pozwala na niszczenie konstrukcji w preferowanej kolejności, a powtarzanie misji pozwala zmieniać strategię i bić własne rekordy, podnosząc wyniki poprzez skrócenie czasu realizacji. Jeśli chodzi o grafikę, nowy Ace Combat ubrany został w najlepsze efekty wizualne, jakie seria kiedykolwiek widziała. Odrzutowce ze wszystkich stron wyglądają fantastycznie, podczas gdy krajobrazy ułożone pod nami faktycznie mają wysokość, głębokość oraz zawierają budynki, które są wykonane z więcej niż garstki wielokątów.
Oczywiście podczas gry jest kilka frapujących lokacji, które psują niektóre zadania, jednak jako całość ten element tytułu nieźle się broni, a ulepszona fizyka sprawia, że latanie jest znacznie lepsze niż wcześniej. Co interesujące, wersja na konsolę Sony wyposażona jest w tryb V R, który wygląda niesamowicie, umieszczając gracza w realistycznym kokpicie, co pozwala na dokładne odczytywanie sytuacji poprzez możliwość spoglądania w każdym kierunku. Tryb ten otrzymał również trzy dodatkowe misje fabularne. Oprócz zabawy V R, produkcja oferuje także zmagania po sieci. W opcji wieloosobowej maksymalnie do ośmiu graczy może walczyć w trybie Battle Royale lub Team Deathmatch. Chociaż są to tylko dwa warianty rozgrywki, online wydaje się całkiem solidny. Bardzo dobrze wykonana została ścieżka dźwiękowa z udziałem kilku długoletnich kompozytorów serii, w tym Keiki Kobayashi, Junichi Nakatsuru i Hiroshi Okubo. Każda misja zawiera starannie zaaranżowany wybór muzyki zaprojektowanej tak, aby nadawała odpowiedni ton i dynamikę. Ukończenie gry zajmuje od czternastu do osiemnastu godzin plus około czterdziestu minut w trybie V R i wydaje się, że jest to dobrze wyważony czas zabawy.
Fifteen. Consider it your prisoner number for the air.
Ace Combat siedem Skies Unknown sprawia, że seria błyszczy dzięki szczegółowym modelom samolotów, zróżnicowanym środowiskiem i dobrze zaprojektowanymi misjami oraz właściwej równowadze między symulacją a
Today they tossed someone new into the mix. Wonder what he did to get stuck here.
Spare squadron, two groups of bandits, bearing three zero zero from the reference point.
trybem zręcznościowym.
You're clear to engage.